7 maja, niedziela, analiza weekendowa rynku walutowego. Rozpoczniemy dzisiaj, weźmiemy euro-dolar na początek, który wszedł tu w taką fazę konsolidacji, jeśli chodzi o wykres tygodniowy. Ten ostatni tydzień to typowa doji, brak zdecydowania. No i przeczekanie, czy trzymanie rynku mniej więcej w dość wąskim zakresie cenowym. Oczywiście z racji tego, iż mamy trend wzrostowy, iż mamy tendencję tutaj wzrostową, silny ruch wzrostowy, no prawdopodobieństwo wyjścia górą jest większe, aniżeli i zmiany tego kierunku. No i w przypadku tego realizacji tego bardziej prawdopodobnego scenariusza należałoby się spodziewać no, nie tylko ataku tutaj na dość istotną strefę oporu na poziomie około 1,12, ale też ruch w kierunku 1,13. To jest takie nazwijmy to minimum. Natomiast w szerokim aspekcie czasowym, czyli w dłuższym terminie, no możliwe tu jest oczywiście najprawdopodobniej po uprzedniej korekcie ruch kierunkowy nawet i do 1,17, gdzie znajduje się zniesienie 78. Przypomnę, to pierwszy impuls wzrostowy zakończył się na poziomie około 50% zniesienia, a więc harmonia wypada właśnie tutaj w okolicach 1,17, 1,1750. Mamy tutaj też linię trendu. No i mamy też dość istotną, nazwijmy to, strefę oporu, tak? Ale to jest ewentualnie dalsza przyszłość. To, co na najbliższe tygodnie, no to tak jak mówię, najbardziej prawdopodobnym, realnym wydaje się wyjście do poziomów około 1,13. Patrząc na wykres dzienny, no jesteśmy w takiej sytuacji, takiego, gdzieś już dzisiaj to omawialiśmy, na PKN-ie bodajże. Tu sytuacja podobna, więc zejście korektą, niewybity dołek, a więc swing, korekta. Teraz rozpoczęcie i pytanie, bo możliwy jest ruch, który mamy falę pierwszą, czy też A, potem falę drugą, czy też B pędzącą i tu rozpoczyna się fala trzecia, bądź też C, gdzie mamy pierwszą, drugą i teraz znowu pierwsza, druga. No jeżeli nie wybijemy tych dołków tutaj na poziomie 1,0905, tak? Nie, 1,0909, czyli powiedzmy na poziomie <clears throat> 1,09, a dokonamy właśnie wybicia tutaj tych szczytów na 1,11, które są mniej więcej na tym samym poziomie, no to tak jak mówiłem, no 1,12 raczej na pewno, a bardzo prawdopodobnym wydaje się wyjście do właśnie 1,13 co najmniej z tego wykresu tygodniowego. Tak to wygląda. Natomiast widzimy tutaj też po wykresie dziennym, że no jak najbardziej ta droga w dłuższej perspektywie do 1,17 jest na razie otwarta.
Kolejny to indeks dolarowy. Tu skorzystam bezpośrednio z platformy. No i jak widzimy, jesteśmy w takim układzie, który no, przypomina nam formę, znaczy się tak, albo całej korekty, tak, albo całej korekty, albo też no, zejścia, które no, co najmniej zaowocuje jakimś ruchem wzrostowym tutaj do poziomów 108,85. Ale patrząc na ten ruch spadkowy, no widzimy, jesteśmy teraz na dość wyraźnej strefie wsparcia i tutaj mamy walkę, mamy konsolidację, mamy kilkutygodniową konsolidację. Tu jest, byśmy dokładniej spojrzeli, jak widzimy, po dojściu mamy już trzeci tydzień takiej konsolidacji w postaci szpulek, niemalże doji. Tym niemniej jednak, no, z racji tego, co już niejednokrotnie dzisiaj wspominałem, no, trend, tendencja jest silnie spadkowa, w związku z tym ta konsolidacja statystycznie no, ma przewagę dla niedźwiedzi, czyli wybicie powinno nastąpić tutaj w dół i być może dojście właśnie do poziomu 99,11, co jest równocześnie zniesieniem 61,8% tego tutaj ostatniego swingu i równością w stosunku do tej korekty. Gdybyśmy tutaj jeszcze sobie pozwolili na przebadanie tego całego układu, no to widzimy, że to jest też zasięg około 61, czyli taki typowy układ, jeden z typowych układów 1 do 1, gdzie zniesienie jest albo 50, albo 61,8. Wydaje się zatem, że tutaj jest możliwy jeszcze dalszy spadek. No i teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy tutaj na razie jak gdyby równe korekty, z racji tego, że tu jest korekta, tu jest taka sama korekta, tu jest niemal taka sama korekta, no to oscylowałbym, że całość to tworzy pewnego rodzaju korektę. No i rynek tutaj po utworzeniu tego spadku, no moim zdaniem będzie atakował ten dołek, wybije go i pójdziemy jeszcze tutaj jak gdyby niżej, czyli dolar będzie się jeszcze osłabiał. No a to wiadomo jest z korzyścią dla naszego rynku, w tym sensie, że my możemy jeszcze w tym czasie rosnąć. Teraz następny to będzie euro do złotego, albo zacznę może inaczej, od mniej takiego wartościowego co do giełdy, a tylko właściwie w stosunku do rynku walutowego. Tutaj miał być właśnie nie ten, a już momencik, bo się coś tutaj mi przeskoczyło. Więc zrobimy to.
No. O, funt do dolara. O. Jak widzimy, jesteśmy tutaj cały czas w ruchu wzrostowym. Po wykonaniu tej korekty prostej, tutaj mamy pędzącą trójka, czwórka, jesteśmy w piątce. No i doszliśmy tutaj do strefy. Świeca, która powstała w tym tygodniu, no obliguje nas do tego, abyśmy patrzyli dalej do góry. I pytanie teraz dokąd, no bo jak widzimy, tutaj mamy strefę oporu, mamy równocześnie zniesienie 61,8% tego całego tutaj spadku, więc jak najbardziej tutaj te okolice 1,2750, 1,28 są okolicami, w których może dojść do końca tego ruchu wzrostowego. Teraz jeżeli spojrzymy tutaj na ten cały wykres dzienny tego wzrostu, no to też w jakimś sensie możemy powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z układem, gdzie mamy falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, falę czwartą, jesteśmy w fali piątej, ale jak najbardziej jeszcze ten dalszy wzrost jest możliwy. No pierwszym sygnałem ostrzegawczym, jakim spodziewałbym się, że wchodzimy w fazę korekty i to w fazę korekty tego całego, nazwijmy, ruchu wzrostowego od tu, od tego dołka, no będzie wybicie poziomu 1,2350. Natomiast dopóki tego nie ma, no to dalej bym patrzał raczej w górę. Jeśli chodzi teraz o to, co związane z naszym rynkiem, czyli euro do złotówki, no tutaj widzimy, że doszliśmy do linii trendu, doszliśmy tutaj do strefy wsparcia, no ale zobaczmy, na wykresie tygodniowym mamy świecę czarną, spadkową z wysokim górnym cieniem. No to raczej nie napawa optymizmem i po prostu fakt połączenia się tej jak gdyby takiej przyspieszonej linii trendu z poziomem tutaj tego dołka powoduje, że ten rynek tutaj się w tym tygodniu, jak i w poprzednim, w tych okolicach gdzieś tam powiedzmy zamykał, czy dochodził, tak jak tu w poprzednim tygodniu lekko cofał, ale no, należy się spodziewać, że powinniśmy co najmniej próbować wybić i moim zdaniem podążać w kierunku tutaj 4,50. Patrząc na wykres dzienny, no to też jeżeli tu spojrzymy, no to jesteśmy tak, no w najlepszym wypadku wydaje mi się, że jesteśmy po pierwsza, druga, trzecia, tu jakaś czwarta, więc jeszcze pora na co najmniej piątą, czyli zejście w dół. I tutaj również ten rynek no, pokazuje tutaj dojście do strefy oporu, wybicie nowego dołka, zejście mniej więcej na połowę tego spadku, no i odpadnięcie. No, najprawdopodobniej początek tygodnia będzie próbą wybicia tego tutaj, tej strefy, a samo na jej naruszenie może dodać, że tak powiem, spadkowi siły i wywołać tutaj dynamiczniejszy ruch z racji no, tych równo położonych tutaj mniej więcej dołków, więc jak najbardziej dalsze wzmacnianie złotego do euro jest tutaj na miejscu. No i tutaj teraz pytanie zasadnicze, dokąd to byśmy mogli spaść? No wiadomo, cel, tak jak powiedziałem, 4,50, chociaż zwróciłbym też uwagę tutaj na taką, no jak gdyby nazwijmy to miejsce strefy na koronę, czyli 4,52 mniej więcej. No myślę, że w tym kierunku gdzieś się tutaj będziemy poruszali i przesuwali. Patrząc teraz na dolar do złotego, no tutaj sytuacja no, w jakimś sensie podobna do indeksu dolarowego. Mamy po tym wzroście, teraz w tej chwili zeszliśmy do 61,8%. Tutaj jak widzimy jest strefa również no, wsparcia, dołek, szczyt, więc to jest jakaś strefa, która widać, że przytrzymuje, ale ta świeca taka sama jak na indeksie dolarowym, czyli czarny korpus, mały, duży górny cień, no to wszystko pokazuje, że rynek chciałby moim zdaniem jeszcze coś robić w dół. I teraz dokąd? No widzimy tak, strefa 4,05, tutaj druga strefa nieco wyżej 4,12, czyli to już prawie że zasięg. Tutaj jak widzimy zakres overbalance, to wszystko w rejonach 61,8, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że tą strefą, która tak de facto przyciąga jak magnes, jest tutaj 3,95. Także no na razie widzimy, że złoty powinien się dalej umacniać w stosunku do dolara. No jeżeli spojrzymy na wykres tutaj dzienny, to wydaje się co najmniej, no, że no, nie mamy jeszcze jakiejś, nie wiem, no, fali czwartej tutaj, no bo ta jest wyraźnie taka większa, tutaj może się utworzy jakaś korekta pędząca, bo można by było powiedzieć pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta, no i teraz oczywiście tworzącą tutaj trzecią razem, a tak od góry to pierwsza, druga, trzecia, no i tutaj jakaś czwarta, być może właśnie czwarta, która zejdzie do poziomu okolic 4,05, tu jakaś korekta, czyli utworzy nam się czwarta pędząca, potem piąta, no nie wiem, tego nikt chyba nie wie, jak pójdziemy, natomiast wiemy jedno, że po zatrzymaniu się tutaj wyraźnie na strefie, no jesteśmy w trendzie spadkowym i należy oczekiwać dalszego zejścia, a tak naprawdę to dopiero okolice tu oczywiście wypada ten taki overbalance, ale tak strefa troszeczkę niżej, no więc kierunek jest na razie wskazany na dalsze umacnianie złotego. I to by było tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy.